Pożegnaj matkę Polska wzywa, dopiął mundur, zapiął pas. Wychowywany na żołnierza od swych dziecięcych niemal lat. Choć serce rozpierała radość, udał mi się dziarski chwat.
Cześć, witam po długiej przerwie. Dosyć dawno nic nie wrzucałem, wszystko było zamarznięte, ziemia, niestety u mnie zima też zawitała, jak i w całym kraju. Kopać się nie dało, w lesie się trochę dało kopać, ale jakichś tam szczególnych fantów ciekawych do pokazywania nie było. A dzisiaj sobie już jest piękna pogoda, na plusie jest z 5 stopni pewnie, więc jest fajnie, ładnie, śnieżek stopniał, na polu błotko. Wyszedłem dzisiaj tak sobie po szkole w miarę krótko dzisiaj będę chodził, bo niedługo się zaraz będzie ściemniało. Ale wyszedłem tak zobaczyć, czy da się kopać w ogóle, czy można ugrząść na polu, czy nie w tym błocie. Bo jutro planuję cały dzień sobie połazić. Także dzisiaj taka krajoznawcza wyprawa jakby. No i chodzę już na Rutusie Argo. I miałem pierwszy sygnał. Znaczy pierwszy, nie pierwszy sygnał, ale pierwszy jakiś nieśmieciowy fancior. Widać, jest to medalik. Medalik. Co to za medalik? Szkaplerzyk. Taki szkaplerzyk. Ale fajny szkaplerzyk. Bo to chyba jest srebro, o ile się nie mylę. Chociaż może nie. No, medalik fancior, medalik w parze. No i pierwsza dzisiejsza monetka. Boratynka. Boratynka. Orła z tyłu widać. Jest koronna.
O taka. Ogólnie to jest trochę niefajnie, bo na tej głębokości, tak jak widać tutaj szpadel, ziemia jest jak skała. Zamarznięta, więc jak jest głęboki sygnał, to niestety nie da się ukopać. A z wierzchu jest błoto, jak zresztą widać. Dobrze, wziąłem piankowe buty. Bez santy były całe w błocie. Teraz mam ładny sygnał. 74, 76. Głębokości 10 cm. Teraz wykopię i dam znać. No i tak jak myślałem, że to monetka. Widać orła dwugłowego. Data jest 1815 albo 19, coś w tym stylu. Tutaj niestety jest wytarta, ale myślę, że to jest jakaś stara kopiejka pewnie. Pewnie tak. No i mam jakiś guzik, ale zwykły kalesoniak. Nic ciekawego. No i kolejna boratynka wpadła. No i proszę bardzo. Monetka. Boratynka oczywiście. Koronna z orzełkiem. Tak to wygląda. Kolejna boratynka. Sygnał 58-60 na Argo. Jak ten sygnał wyskakuje, to zazwyczaj są boratynki właśnie. Przynajmniej u mnie tak jest. No, chyba zmienię zaraz pole, bo nic tu ciekawego nie wychodzi. Zobaczymy gdzieś indziej. Mam teraz guziczek. Jest to polski guzik. Polski guzik z orłem, bez korony. Trochę zabłocone. No taki ja.
Kolejna boratynka. Widzę, że już dzisiaj nic chyba ciekawego nie ukopię na tym polu, bo się już ściemnia, słońce zachodzi. Zaraz się zacznie ściemniać, więc trzeba będzie uciekać. Wspomnę może jeszcze o ustawieniach, na jakich śmigam z Argo, bo ktoś się kiedyś mnie o nie pytał, na czym chodzę. Więc chodzę na dynamiku oczywiście. Tryb relikt, gdyż uważam, że on jest taki, znaczy na pola daje radę. Daje radę, jest dosyć fajny, dosyć głęboki, fajnie łapie także drobne przedmioty. Co tam? No na dyskryminacji 0 oczywiście chodzę na minus, nie schodzę, bo według mnie to nie ma sensu. Inni chodzą na minusie, mnie po prostu denerwuje to popiardywanie tych stalowych rzeczy i to wszystko. Więc sobie chodzę na zerze. Czułość 44, 45, tak aby tam nie wzbudzało się za mocno. No i tak śmigam. Dobra, pochodzę jeszcze trochę i pewnie będę uciekał zaraz. No i wskoczył sobie jeden grosz. 1794. Moneta wybijana dla wojsk. Były jeszcze trojaki. Takie 3 grosze. No to jest jeden grosz, 1794 rok. Więc dosyć, dosyć fajna monetka, ciekawa. Fajna. No i następna monetka. 2 kopiejki, jak widać stan dojechany. Ale widać, że to są 2 kopiejki. Wyskoczyła dienieszka 1857, tak. Aleksandra II. Taka monetka, pewnie ostatni fancik, już uciekać będę, bo ciemno i zimno się robi. Także dzięki za oglądanie. No i do jutra, jak coś ciekawego ukopię. No ale pewnie myślę, wydaje mi się, że ukopię. Więc do jutra.